Witajcie ludzie w nowym odcinku z Minecrafta, w nowej serii z ekipą. Mamy tutaj łącznie pięć osób na serwerze. E, serwer tutaj sponsorowany przez Suwałka, to jest jakby takim głównym administratorem. E, no i co, gramy sobie na najnowszej wersji Minecrafta aktualnie, czyli na jeden kropka siedemnaście, aktualizacja podziemi i klifów. No i jak widzicie, my, no w sumie nie widzicie, teraz widzicie, mieszkamy w takiej górze, więc tak, chcemy tutaj trochę mm, pobawić się tą wersją, zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy mamy jakieś cele, niezbyt. Ja jak zawsze, tak naprawdę, zawsze jak gram na survivalu, to dążę do zrobienia postępów, zawsze wychodzi podobnie, czyli robię te same postępy, a te trudniejsze, czyli na przykład e, te trudniejsze, o, czy na przykład, no może nie to, na przykład tego mm, nigdy nie zrobiłem jeszcze, więc no, ale zobaczymy, może się uda, może się nie uda. Teraz tylko jeszcze tutaj patrzę, czy mam tutaj jakieś jedzenie, bo jeżeli nie mam, to troszkę kiepsko. No i dokładnie tak jest, nie mam jedzenia. Trudno, ja sobie tutaj wykopię ten węgiel, który tutaj jest. No i teraz sobie pozwiedzamy trochę. Tutaj na tabie jest przy moim zero i jeżeli dobrze wiem, bo tego jeszcze nie omawiałem z innymi, to jest to licznik śmierci. Jeszcze nie zginąłem ani, ani razu, więc mam zero. Będę dążyć, żeby tak zostało, ale znając mój styl gry i bycie mną, to, to tak się nie zdarzy. Pewnie będę mieć najwięcej śmierci ze wszystkich, ale jeszcze zobaczymy, jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Na razie zbieram węgiel kamiennym, matko, kamiennym to by było dobre, nie? Drewnianym kilofem, więc trochę to zajmuje, ale na spokojnie. Nie planuję tutaj dawać żadnego montażu tej serii. Generalnie tutaj na moim kanale jest tak jakby bardziej pobocznie. Jakby główne rzeczy, które się będą tutaj dziać, będą na kanale od Suwałka. Tam będą takie główne odcinki, tutaj to będę sobie grał sam, albo jak ktoś inny czasem się trafi, to z nim też. Dobra, no i wychodzimy, tak to wygląda. Tutaj zabudowałem, bo tutaj jeden e, Kimi mnie wkurzył, jeszcze go poznacie, jak pójdziecie sobie na kanał do Suwałka chociażby. E, no i tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, gdzieś tutaj wyszedł z gry, no to zabudowałem, jak przyjdzie, to zginie. Albo już zginął, bo, bo nie wiem, bo w sumie to było dawno. Tutaj mamy piorunochron. No, no i tak wygląda generalnie nasza wyspa. Na razie. Um, czy jest tutaj coś, co mogę zjeść? Pewnie, że tak. To to wykorzystam. Jak widzicie, gram... Oho, no i już mam tutaj fajnie ten um, osiągnięcie. Ziarnko do ziarnka. Jak widzicie, gram na wersji śląskiej, więc będzie kupa śmiechu. Będzie kupa śmiechu po prostu z niektórymi mm, tłumaczeniami. Dobra, no i mam chlebki. W sumie tylko jeden został, ale powinno starczyć. No i dobra, sam teraz sobie sobie zwiedzę wyspę, zobaczymy, co my tutaj mamy. Tu na pewno jest więcej węgla. Ja na razie sobie kopię drzewo.
Mam dużo siekier, to tak bardziej też pokażę wam w sumie, bo i wy, i tak naprawdę ja też. Nie do końca wiem, co jest na tej wyspie, bo gra... jeden odcinek nagraliśmy wspólnie i od tego momentu nie grałem, więc tutaj dużo nie wiem tak naprawdę o tej wyspie. Hmm, jeszcze przyjdzie czas, żebym się dowiedział. Dobra, tutaj sobie dam pochodnie do drugiej ręki. Jak widzicie, gram na lewej ręce jako główną, więc taki to jest ciekawe. Dobra, tutaj w ogóle mamy portal do Netheru, który ja odpaliłem w pierwszym odcinku. Szybko zraszowałem i odpaliłem portal, więc fajnie. W przyszłości to jakoś tam upieprzymy, żeby to jakoś tak fajnie wyglądał ten portal. Na razie jest tak, po prostu, ale jest dobre miejsce. Jest dobre miejsce. Myślę, że nie będę mówił, dlaczego jest dobre miejsce. Jak już tam pójdziemy, to zobaczycie. W sensie w pierwszym odcinku Suwałka możecie zobaczyć, jeżeli jesteście niecierpliwi. O, tutaj widzę, już zasadzili nowe drzewa. Dobra, chce mi się to ścinać. Chyba chcę. Dobra. Zetniemy. Niech tutaj nie będzie żadnych drzew. W przyszłości zobaczymy, co tutaj zrobimy, co podziałamy i jak długo będziemy działać w ogóle. Bo to też jest, nie, nie, nie wiem tak naprawdę ile, właściwie nie, nie pamiętam ile planujemy zrobić odcinków, znaczy nie mamy jakichś celów konkretnych, więc no wszystko zobaczymy na spontanie, jak to wyjdzie. Mm, dobra, no tutaj widzicie, dużo nie ma, są kozy, są krowy, świnie, mamy owce. Um, dobra, no tutaj więcej drzew, dobra, nie chcę mi się ich ścinać. Tam widziałem taką, mm, taką jakby wyrwę, coś w tym stylu. Tutaj widzicie, sobie rozmnożyłem w pierwszym odcinku te Ozalia, jeżeli dobrze kojarzę, chyba tak to się nazywa, Ozalia. Mógłbym sprawdzić, ale nie chce mi się. O, tutaj, o to mi chodziło, zobaczymy, czy coś tutaj jest. Mam głębok, mm, głębin, głębinowego wandrusa, więc co szybciej chodzę, chodzę w tej wodzie, ale widzę, że tutaj i tak nic nie ma, więc trudno. Kiedy indziej, kiedy indziej. Um, dobra. Tutaj nic nie ma. No, tutaj jest jakieś wejście do kopalni. Może sobie wejdę do kopalni. Co mi tam? O, i kolejne jakieś jeziorko. Dobra, wchodzimy sobie. Dobra. No, węgiel jest i, i, i więcej węgla. Dobra, wydobędę je. Jakby nie mam co robić. To jest taki pierwszy odcinek, zobaczę, jak to będzie wyglądać, bo mam chyba nawet roczną przerwę już od nagrywania tak naprawdę. W sensie, może nie od samego nagrywania, a od nagrywania na mój własny kanał. Na moim kanale się, myślę, właśnie od około roku nie pojawiały odcinki, ostatni to było z Hobbita, jeżeli dobrze kojarzę. Więc... A, tutaj mamy to. Okej, dobra, no to jak mamy to, to ja tego teraz nie wykupuję. To zostawię na kiedy indziej. Skoro to jest i tak na górze. Um, pyk, dobra.
No i idziemy dalej, odkrywać co my tutaj mamy. Tutaj mam tylko więcej węgla. A wejdę sobie do tego netheru, pokażę wam. Mm. Tak wygląda generalnie cały ten. Mm. Jakby taki mini biom. No i zobaczycie, co mamy, bo według mnie nether jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Ale nie można zaprzeczyć, że jest troszkę niebezpieczny. No jak widzicie, forteca. Forteca jest fajna. Fajna, bardzo fajna, więc um, będziemy mieli szybkie blazy i to jest bardzo fajne. Bastion też byłby fajny, no ale niestety nie widzę go. Ja też mam mały render, więc ja dużo sobie tutaj nie będę odkrywał. Jak będę mieć większy, to mi w ogóle komputer zalaguje. Niestety moja maszyna nie jest najwydajniejszą, jaką widzieliście w życiu. Um, dobra, no i tutaj widzę, że są tylko lasy. No i tutaj jest ten, i tu są dwa blazy, które się na mnie czają po prostu, żeby mnie zabić. No i mnie trafił, no. Super. Dobra, wracam do normalnego świata, widzę, bo tutaj nic nie ma. Że nic nie ma. Jest, wiadomo, że jest, ale nie ma nic takiego ciekawego, co teraz chciałbym mm, zwiedzić. O, tak. Dobra. Tutaj myślę jest... O, lag. Tutaj myślę, że jest takie idealne miejsce w przyszłości, zrobimy, gdzieś tutaj zrobię, bo zwykle ja się tym zajmowałem. E, przewodnia. Bo to jest taki, takie jeziorko jakby... O, widzę, że tam są dynie. Nie widziałem nawet. Mm. Zrobię w tym miejscu przewodnię i tak będzie ten cały jakby takie mini jeziorko, powiedzmy, łapać. O, jest nawet jakiś ten, tylko miedź. Tylko ja nie wykopię tego tym drewnianym kilofem. No cóż, no cóż, co zrobię, jak nic nie zrobię? Czy tu jest koza? Nie, to jest owca. Um, dobra, no i tutaj nic nie ma, dalej tylko góry są. Szkoda, że latać nie mogę, bo ja tak sobie biegam, biegam, a tak naprawdę tego jedzenia nie mam na razie dużo, więc powinienem troszkę zaoszczędzić. Ale jakby czegoś się nie robi na odcinek, nie? Potem poza odcinkiem to jakoś, jakoś usprawnimy to wszystko. Tak naprawdę jakby mi się chciało, to ja zawsze... O, i tutaj też już nic nie ma, okej. No to widzicie, to, to nie jest taka jakaś... Inaczej, nie jest to najmniejsza wyspa, nie jest to też wiadomo największa wyspa, ale jest całkiem duża. Jest całkiem git. Dobra. Ty, jeżeli popatrzę na Endermana przez lornetkę, ojoj, to się na mnie triggeruje, więc ja uciekam do wody.
I teraz tylko zabijemy. Tylko nie może wpadać do tej wody. Tak. Kurde, że nie wpadł do tej wody. Dobra, chodź tu, bo tracisz mój czas. Nic nie wypadło niestety. No cóż, kiedy indziej, kiedy indziej. Um, dobra, no i tutaj jest kanion i jeżeli dobrze... Tak, tutaj już ktoś był, chyba Suwałek z Jerzykiem nawet. Więc nie jest on cały, wiadomo, w... zeksplorowany, ale w większości, no dobra, może nie w większości, ale trochę tak, trochę tak. <laughs> Dobra, no i tutaj widzicie cały czas jest ten sam biom. Ale tutaj co jest ciekawego, to akurat wiedziałem, tutaj nie jestem zaskoczony, bo tędy przyszliśmy, w taki sposób znaleźliśmy ten biom. Mamy wyspę grzybową, proszę Państwa. A co to znaczy, że o, mamy na przykład takie krówki. I to jest fajne, co nie? O, czekajcie, ja nawet coś zrobię. Zobaczymy, czy się mylę, czy się nie mylę. Bo wydaje mi się, że mamy nielimitowane jedzenie. Dobrze mi się wydaje. Bardzo dobrze mi się wydaje. Ciekaw jestem, czy ktoś inny o tym pomyślał. Nie wiem. Ja pomyślałem, no i mam jedzenie. <laughs> Więc tak naprawdę nie musimy się martwić o jedzenie. Wystarczy, że jedna krowa będzie, taka krowa będzie ten u nas w chacie. No i po prostu sobie bierzemy jedną miskę, ona tak na, w zupełności wystarczy, no i mamy jedzenie. Tylko to jest wi- wiadomo, to jest takie jedzenie, którego ciężko zabrać gdzieś indziej, nie? Możemy je zabrać tak naprawdę, bo wiecie, każda zupa zajmuje jeden slot, nie można ich w żaden sposób stakować. Więc raczej na wyprawy jakieś, czy jakieś podróże nie będziemy tego zabierać, ale tak, żeby na miejscu z tego korzystać, no to jest to bardzo, bardzo dobre mm, źródło pożywienia. Odcinki nie wiem, ile tak naprawdę będą trwać. Jeżeli zrobię je z pół godziny, to będę potem je cały dzień wrzucał, więc teoretycznie bym tego nie chciał. Z drugiej strony nie wiem, dawno nie wrzucałem, więc może teraz jakoś to będzie szybsze, albo będzie lepszy. Jak nagrywam Minecrafta, to będzie jakaś lepsza szybkość wysyłania tego na YouTube. No zobaczę. Ten pierwszy odcinek tak naprawdę wszystko mi pokaże, tak mi się wydaje. No i widzicie, tu jest koniec wyspy, więc tak wygląda cała nasza wyspa, ją wam praktycznie całą pokazałem. W sensie no nie poszedłem na te wyspy grzybowe, ale ta wyspa, która się składa z tego... O, proszę bardzo, miedź. Która się składa z Um, Wooded Mountains albo zwykłe Mountains. Tak, zwykłe Mountains. Sprawdzę, czy my jesteśmy też na zwykłych, bo wydaje mi się, że my na innych jesteśmy. Czekajcie. Czy to też są zwykłe Mountains? A nie, to są zwykłe ma... Yy, tak, tylko są te mm, z drzewami i zwykłe. Ale to nie, to i tak jest ok, więc tak wygląda nasz cały mm, biom. Znaczy, nie, nie biom, tylko, no biom w sumie, w sumie tak, w sumie biom, ale cała wyspa, o to mi chodziło. Dobra, na razie z potworami nie chcę bardzo walczyć. Myślę, że wiecie dlaczego, ym, na przykład dlatego. Ym, dobra, jedzenie sobie zostawię, resztę mogę odłożyć. Ym, dobra. No i co teraz idziemy robić? Co teraz idziemy robić? Uu. To jest dobre pytanie. Um, nożyce. Hmm. Myślę, że teraz tak. Um, pójdę pokopać trochę węgla, tak żeby zużyć ten... Gdzie tu jest wejście? Gdzie mądry architekt zrobił wejście? Tu zrobił wejście. Dobra. Yy, ostrzeżemy sobie owce, tako, bo jakby nie mam co robić, nie mam za bardzo takiego super planu na ten odcinek, więc mam nadzieję, że się jakoś nie zanudzicie na nim. Um, ała. Pokopię sobie trochę węgla, tak żeby sobie ten kilof wykorzystać nie na maksa, bo jeżeli mnie nie znacie pod tym względem, to teraz poznacie, że jestem człowiekiem oszczędnym. Um, dlatego wcześniej tak narzekałem na to jedzenie, że niepotrzebnie te chleby traciłem, a nie mamy źródła pożywienia, ale teraz już wiem, że mamy, więc tak naprawdę to nie był błąd z mojej strony wielki. To zostawię sobie jedno użycie na tym kilofie, po to, żeby ten kilof spalić i wykorzystać jakby to jedno użycie, bo jakby ten jeden slot na spalenie uważam w moim odczuciu jest więcej wart niż, niż na przykład wykopanie jednego węgla więcej, albo wykopanie jednego bruku więcej, czy czegokolwiek tym drewnianym kilofem wykopanie. Więc dlatego sobie zostawię. Myślę, że na tę rudę starczy, bo ona już tutaj się kończy. Może jakby było tak idealnie, żeby zostało jeden, to by było fajnie, ale tak nie będzie. Zdecydowanie tak nie będzie. No to zrobię tak. No i, i na przykład ten. A nie, tylko jeden, tylko jeden, tak? Tak, tylko jeden, okej. Okay. A widzicie, już bym się pomylił i bym wykopał dwa, no i by było po moim super kilofie. Um, dobra, no i teraz co? Idziemy sobie przepalić i się zastanawiam, czy coś mogę z tej wełny zrobić. Mogę zrobić dywany tak naprawdę, ale nie wiem po co. <laughs> Nie wiem po co miałbym je robić. W sensie no...
Ktoś by powiedział, no ładnie by było, ładnie by było, no, no nie, no niezbyt. Dobra, to zrobię tak i dajcie jedną miedź, może być. Zawsze jakoś to wykorzystam. Ehm, dobra. No i co, mogę to odłożyć. Łóżko wziąłem, pomyślałem, że jakbym gdzieś poszedł do jakiejś kopalni czy coś, to by mi się przydało. No ale jak widać tak nie było. Tak wyglądają w ogóle nasze surowce. Trochę ich jest, trochę ich jest. Ja nie kopałem, więc ja tak bardzo narzekać to <clears throat> nie mogę. Mógłbym się farmą trochę zająć. I w sumie to zrobię, bo czemu by tego nie zrobić? Wezmę sobie takie nasionka, czy mam jakieś inne nasionka? W ogóle wydawało mi się, że mamy, a tutaj się okazuje, że jednak nie mamy. Albo ja jestem ślepy i ich nie widzę. Jest taka też szansa. Yy, dobra, znacznik. Yy, no z tego na razie nie będę korzystał. Dobra, idę trochę tam posiać. Idę trochę posiać, albo wiecie co? Czekajcie, tutaj gdzieś było jeziorko. O, tam było dokładnie jeziorko. Ja to wykorzystam. Zrobię taką jakby drugą farmę. Bo jakby jest takie fajne jeziorko, nie? I jakby w moim odczuciu trochę kiepsko by było... A, dobra, odłożę to pochodnie. Trochę kiepsko by było jakby nie wykorzystać tego, że tutaj takie coś mamy, więc no ja to wykorzystam, nie? Trzeba brać to, co się ma. O, no i proszę bardzo, nawet idealnie odliczyłem dwadzieścia. Przypadkowo, ale jednak, dobra. E, to co robimy, co robimy? O, tu drzewo wrosło, to sobie wykopię. Bo jest takie zwykłe, normalne, to, to i fajne jest przy okazji. siedemnaście minut odcinka, no zaraz będziemy myślę kończyć. Może jeszcze trochę drzewek sobie pościnam. E, tutaj widzę creeper chyba wybuchł. Tak to wygląda. Dobra. Świerki, większość świerków jest generalnie lubię ścinać, bo one są takie właśnie fajne, że ma się sto procent drewna, nie trzeba się wysilać, żeby zbierać to. Ale no są właśnie też takie świerki i ta, takich już nie lubię. No właśnie, bo trzeba się podsadzić jedno do góry. Ale jak są takie, że nie trzeba nic robić, a się wykopie całe drzewo, to takie są fajne. Dlatego brzozy są jakby takim, w moim odczuciu, yy, najwygodniejsze do zbierania, bo, bo nie możesz zawsze da się wykopać cały ten, cały, um, całe drzewo naraz i nie trzeba się ani wspinać, ani jakoś ten. Jest jeden po prostu pień i no i się go od razu wykopuje, więc to jest przyjemne. Dobra, to zamienię siekiery, bo potem sobie połączę, żeby mieć więcej użyć. To taki tip dla was, dla tego, kto nie wiedział, żeby takie rzeczy robić. Um, dobra, no i co? I tutaj, o, kolejne jeziorko. Dobra, no to się wrócę do chaty, odłożę przedmioty i co, i co, i co?
Ale to chyba tak po prostu wybieram, nie? Tak, chyba tak. Kwitnąca azilio. Azalio. Dobra, to na razie postawię. Albo mogę zrobić inaczej. O, wiem co mogę zrobić. Nie wiem w sumie, czy powinienem to robić, bo potem to będzie ciężkie jakby do odwrócenia. No ale przynajmniej jak tak nie, ma, nie miałem robić, to potem będzie co yy, robić. No może nie najlepsza składnia. <laughs> Ale czekajcie, kości i czy tutaj mamy kości? Pewnie, że mam tutaj kości. E, czy coś jeszcze? Coś jeszcze? Chyba nie, chyba nie. Chyba wszystko. Jak już się możecie domyślić, tylko sobie zjem zupę grzybową. E, zrobię sobie tak. No i lecimy dalej w świat. Tylko w który świat? Eee... Niech będzie ten świat. I chcę troszeczkę... A. No nie do końca tak chciałem to... No nie do końca tak chciałem to zrobić. No mam szychta mchu. Spoko. Ym, se rozmnożymy, coś rozmnożymy. Powiększymy teren z... Powiększymy teren z mchem. Czekaj, to jest mech? <laughs> Tak się teraz na tym zastanowiłem. Bo na pewno te kwiaty to są azalie, nie? No, nie chciałem tak zrobić. Bo na pewno te kwiaty to są azalie. Um, ale rośnie tutaj na przykład zwykła trawa. W sumie mógłbym wykopać ten blok i się dowiedzieć, nie? Nie było to w sumie coś bardzo ciężkiego do zrobienia. Tak mi się wydaje. No to zaraz to zrobię, sprawdzimy. I no. Trochę odcinek ten przedłużam, ale to też dlatego, żeby zobaczyć, ile faktycznie będzie... Mm, ile będę potrzebował czasu na przykład do przesłania takiego dłuższego filmu, nie? Żeby potem nie musieć na przykład jakoś tego szacować, czy coś w tym stylu. No i ostatnie. Okej, okej, dobra. No i co to jest? Co to jest za blok? Blok mchu. No dokładnie, czyli to jest mchu. No to powiększyliśmy sobie tutaj mech, mamy taką ścieżkę, <laughs> można powiedzieć. Mam tutaj cztery szychty mchu. Ta szychty? Szychta, okej. Yy, to sobie je gdzieś postawimy. To jest taki jak dywan, więc ja mam taki super pomysł, żeby zrobić, by to usunąć i tutaj pod nóżki dam takie coś. Um, tutaj dam trzy takie coś, a i tutaj nie dam trzech takich coś. No to fajnie się teraz pobawiłem. O, ale mogę dać, o, takie coś. No i nie jest najgorzej chyba, co nie? No jak, tak, jak na moje zdolności, to ja jestem z siebie dumny. Czemu ktoś przepala deskami? Co jest nie tak z tymi ludźmi? Nie wiem, nie wiem, ale to jeszcze będę się z nimi kłócił później. <laughs> Dobra, no i to chyba wszystko. Co prawda zaczęła grać muzyka, więc musielibyśmy to wykorzystać. Zawsze lubię, jak gra muzyka w Minecrafcie, jak się sama z siebie włącza. To jest taki vibe fajny, wchodzi.
Dobra, blok ametystu, dobra, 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 węgiel, okej. No to mam stak węgla dzięki mnie teraz, no to powinni być mi wdzięczni. Dobra, ja się pożegnam tutaj na górze przy naszym, nie wiem co to jest, monumencie, tak to nazwijmy, bo jest dynia, jest takie y, y, coś, tylko to dynia powinna być chyba wyżej, ale to nieważne. Dobra, no to ludzie, mm, to by było na tyle w tym odcinku, my się widzimy w następnym, u mnie, bądź u Suwałka, chyba u nikogo innego nie, ale to jeszcze nie jestem tego pewien, więc no. Kiedyś się tam widzimy w następnym odcinku. No i co? Pamiętajcie, subskrypcja zostawcie, jak chcecie na bieżąco filmy, plus dzwonek, ocencie film łapką w górę, w dół, komentarzem, jak tam wolicie, byle żebym wiedział, co robić lepiej. No i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć, yo.